<laughs> Obraz grecki. To jest ubikacja?
Ładnie.
Natrysk jest, okej.
Oj, ręczniczki.
Okej.
O, coś jakby luksusowo.
Szafy. O, jaki sufit.
No ładny telewizorek.
No.
Jest lodówka i nawet woda jest.
Chodzi w lodówka?
On mówił, żeby grzejnik sobie tylko nastawić tam, ale ciepło jest. Zobaczymy, jak będzie zimno.
No ona jest zimna, ale nie jest jakaś bardzo.
Bo to jest chłodziarka, wiesz?
Bo to jest tak, tak, jest taka chłodziarka.
Tak. Jest zimno, jest.
Jest zimna.
To jest chłodziarka.
Masz telewizor, jak masz tę grę, to
Sufit taki.
Zobacz, jaki sufit.
telewizor.
Jest bardzo czysto. To najważniejsze.
Tak, czysto, nie?
Jest bardzo czysto, są szlafroczki, są ręczniczki, papier, wszystko super.
Jaki mamy widok z okna? A taki.
Będziesz się widzieć, jak będziesz leżeć, dobra. No, bardzo elegancki hotel.
Hotel Victoria Inn <laughs> w Atenach.
Czy nie jestem w życiu?
Eee. <laughs>
Tak jest.
No myśl.
Myśl sobie życzenia i wrzucaj.
Hop, wrzucam. Padła?
Padło. Ech, cześć w kolejnym dniu. Ateny Centrum, tak? <laughs> E, Ogród Narodowy.
Tak.
Podpowiadają mi tutaj. E, także zobaczymy, jak to wygląda grecki, ateński Ogród Narodowy.
Olbrzymie.
No takie kaktusy tu rosną. Wow. <laughs> Niesamowity.
No jak drzewo.
Wielbicielka kaktusów, no to od razu fotka. <laughs>
To do Liny króliczka przywieziemy. Będzie miał kolegę.
No ładne puchaste się.
Ja mam pod domem.
Po królikach greckie kozy.
O,
A to się uj.
Robi się coraz ciekawiej.
Ne, ne, ne. Od tamtej strony jest bardzo dużo.
Żółwie.
To joga żółwia.
Robi jogę, głowa do góry. No.
Elegancka.
Ale nie powinno się wrzucać takich,
Nie.
bo to tylko zanieczyszcza ten zbiornik.
A ten sobie pływa.
No tak, chleba narzucane.
Tamten odpoczywa, a ten pływa.
Tak, Tomka, za dużo tak.
Περίμενε να βρω.
Ναι, τρώει τώρα.
No ten jest niesamowity.
Ναι.
No.
Ναι.
Czemu to jesteś kartę? To takie krótkie. Wrzuć sobie do sześciu. Pierwszy luty. Soczysta zieleń palm. A ja sobie chodzę z krótkim rękawem w t-shircie. Pierwszy luty.
Tak, tak, tak. A to też fajne, to, to takie.
Drzewka pomarańczowe, cytrynowe, pełne owoców. Złota oliwka. Ale kolumny. Hmm. Jaki to styl? Podejrzewam, że grecki. Niebieskie tło sufitu. Podobno Akropol miał takie barwy. W czasach swojej świetności oczywiście. Pomarańcze to można szpadlem zbierać. Leżą, gniją całe szpalery drzewek pomarańczowych. No, jak na mnie robi to wrażenie. <laughs> Nikt tego nie je, no bo wiadomo, to jest w ulic, na ulicach hodowane, rośnie, więc... Ale, ale są. <laughs> Bardzo ładnie to wygląda. Zwłaszcza o tej porze roku, kiedy u nas to śnieg. Śnieg już był, ale generalnie zimno. Mówił mi kolega, że pracował tutaj niedawno u Polaka, który jest tutaj kupę lat. Ma swoją firmę remontową i pytał go się, czy chcesz wracać do Polski, czy myślisz o powrocie do Polski, bo w sumie ten kryzys grecki. No ale ten, ten Polak, ten właściciel firmy tej budowlanej, remontowej mówi, nie, nie, no w sumie no jest kryzys, ale już raczej chyba Grecja wychodzi z tego kryzysu powoli, dostaje nowe zamówienia. A poza tym to nawet jak jest bida, to przynajmniej jest ciepło. <laughs> Także absolutnie do Polski <laughs> nie wróci. Ceni sobie właśnie tą, tę przyjemność tego klimatu, przyjemny klimat, ciepło praktycznie cały rok. To tak jak mówiłem, no jest luty, zaczął się dopiero pierwszy luty, a to wszystko w t-shirtach, nawet w krótkich spodenkach, to jest niesamowite. Owszem, latem jest bardzo duży upał często, Te pożary greckie tragiczne i tak dalej. No ale generalnie jest super, super. A poza tym jest to jeden z tych krajów południa, który się świetnie nadaje do uprawiania turystyki motocyklowej, jeżeli ktoś lubi. No, ja bardzo lubię, <laughs> kiedyś lubiłem, teraz nie mam motocykla, ale, ale myślę, myślę, pomału zbieram się, a najważniejsze to przekonać żonę. Hm. Tak, nie kupić, przekonać. <laughs> Zobaczymy.
Głaz, patrz.
To dawaj. Nie wpadnij.
O, jaki ty jesteś fajny żółwik. A mogę cię wziąć ze sobą?
Tak na pewno.
Mogę wziąć. Grzeczny.
No.
Co trochę jakieś fontanny, jakieś oczka, nie? Z tymi żółwiami. Jeden nad drugim dosłownie.
Jaki fajny.
Takie gapy.
Chcę go wziąć. Mogę go wziąć?
Bo te żółwie to, to dla mnie takie skojarzenie od razu mam z tymi Grekami.
Zupa żół, zupa żółwiowa.
Właśnie, takie tacy powolni, no bo to słoneczko świeci, a że słoneczko świeci bardzo często, więc trzeba <laughs> się wylegiwać wtedy.
Ale patrz, jak tu każdy się chce wygrzać. <laughs> One się chcą wszystkie wygrzać.
Tak.
O.
Nie spieszymy się, nawet nogą to tak pomału.
I dlatego się tak... A ten zadowolony, bo trafił sam na jeden kamień.
<laughs> No. Inny zamarł na środku oceanu.
<laughs> W letargu jest.
Pod palmą. Normalnie jak w czasy stoi mają.
Ciepło.
Palma, woda.
Jeszcze pomnik mają.
<laughs> No, i jeszcze pomnik jakiegoś, nie wiem, przyjaciela żółwi pewnie.
On coś robi rybie. To jest ryba?
Nie wiem. <laughs>
Jakaś ryba chyba. Trzyma rybę.
Dobra, a, a, a gdzie mam
Depresję, bo nie było słońca.
No, wałkujemy temat ubiorów i tak jak widać na tym view,
Salonika.
W kurtkach takich.
<laughs> my w t-shirtach <laughs> generalnie, a Grecy po, popitalają w kurtkach. To nie ma, że boli. Z autobusu wychodziłem, widziałem dziewczynę, młodą osobę, która miała kurtkę na misiu. Taki kożuszek. No właśnie, tak jak teraz.
Ech, jakby tu było minus trzydzieści, to sobie nie wyobrażam tego, co oni by na siebie byli w stanie włożyć. Chyba po cztery kurtki. <laughs>
I co ta, mówiła na kredcie, że to zakładają w brud?
A tu pełno ptaków, ptaszarnia.
No. Zakładała to na kredcie?
Nie zakładała, ona powiedziała, że jak przyjechała do salonu, że wiesz, to miała być
Piękne miejsce, naprawdę, kurczę.
Dzień smutno.
To są resztki kamieni, kolumn z willi, która tutaj istniała
Taki jakiś ze szkieł.
około dwa tysiące lat temu.
Ze szkieł.
Ale to już symbolika rzymska. Według mnie. No chyba że ktoś się z was zna i mi powie, ale jakby orzeł rzymski. Dzisiaj na tym miejscu jest w Atenach Muzeum Bizantyjsko-Chrześcijańskie bodajże. To, w którym jesteśmy właśnie. Jakieś tam mozaijeczki, fragmenty.